Posłuchaj, Dudo, każdy kraj ma swego komika. My w Polsce mamy ciebie, faceta, który każdego dnia, w każdej minucie i każdej godzinie naraża Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na śmiech, na salwy śmiechu, na coś, co nie licuje z powagą tego urzędu. Jeśli chodzi, Dudo, o pana profesora Strzembosza, to przez pryzmat szacunku do tego człowieka, jego wielkich zasług dla Rzeczpospolitej Polskiej, ja bym cię osobiście nie dopuścił do pucowania butów, bo do tego się nie nadajesz. To nie profesor Strzembosz, Dudo, utwierdzał, wspomagał postkomunistycznych sędziów, tylko ty, Dudo, kiedy jeszcze pracowałeś jako chłopiec na posyłki u Lecha Kaczyńskiego, byłeś naocznym świadkiem nominacji przez zmarłego prezydenta Andrzeja Kryżego. Andrzej Kryże to kto inny jak nie PRL-owski sędzia, sędzia, który, Dudo, niedouczona, wydawał wyroki w imieniu Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Dziś, Dudo, za twoim podpisem postkomunistyczny czerwony prokurator jest sędzią Trybunału Konstytucyjnego. Ostatnio, Dudo, boli cię to, że prokuratura ściga złodziei i bandytów z rządu Prawa i Sprawiedliwości. Powielasz tę waszą przewrotną narrację o stosowaniu tortur w stosunku do tych ludzi. Dudo, posłuchaj, opowiem ci o torturach, które ty, twoi koledzy Ziobro, Jaki, Kaczyński robiliście mi. I udowodnię ci to pierwszy raz w Polsce, nigdy niepublikowane materiały od A do Z. Posłuchaj, Dudo. Najpierw, gdy wyjawiłem twoją prawdę o Dominice, poleciłeś Ziobrze, żeby zmontował jakieś śledztwa przeciwko mnie. Wtrąciliście mnie, Dudo, do więzienia 7 maja 2017 roku, a gdy w Policyjnej Izbie Zatrzymań dostałem udaru mózgu, to wypuściliście, Dudo, wideo do internetu, jak to Stonoga upada, i opublikowaliście je.
Kilka lat potrzebowałem, Dudo, żeby skazać policję polską za opublikowanie tego materiału. To był pierwszy, Dudo, udar mózgu, jaki żeście mi zafundowali. Wy, ty, Dudo, Ziobro, Kaczyński, Kamiński, Jaki. Kiedy wyrok, który odbywałem, utracił walor prawomocności, klauzulę prawomocności, bo wzruszyłem, Dudo, jak wiesz, to postępowanie, to w dacie, kiedy miałem być zwolniony, wywieźliście mnie, Dudo, do więzienia w Krakowie i tam prawa ręka Ziobry, Magdalena Michalik, postawiła mi zarzut, że sprzedałem za 8,5 miliona nieruchomości spółki Wiamot, której byłem właścicielem, podczas gdy te nieruchomości były warte 40 parę. I zastosowaliście tymczasowe aresztowanie, Dudo. Zaraz po tym areszcie w marcu, dokładnie 13 marca 2018 roku, Dudo, pani doktor Teresa Łukasik, neurolog, biegła sądowa z Warszawy, napisała opinię, ekspertyzę neurologiczną na mój temat, że jeżeli Zbigniew Stonoga będzie nadal tak traktowany w więzieniu, jak jest, jeżeli będzie stresowany, Dudo, to dostanie udaru mózgu lub wystąpią śmiertelne objawy chorobowe bez szans, Dudo, na ratunek. Umowę włożyliście ad acta rękoma prezesa Sądu Rejonowego dla Warszawy Śródmieścia w Warszawie, by się nie rozeszła po Polsce, po sprawach, które żeście razem, Dudo, z Ziobro i Kaczyńskim organizowali. Powiem ci tylko, Dudo, że dziś w 2024 roku tę nieruchomość, którą ja w 2014 własną sprzedałem za 8,5 miliona, a która miała być warta 42, syndyk po okradzeniu mnie, po okradzeniu spółki, po płaceniu sobie 10 lat pensji z moich pieniędzy, Dudo, sprzedał za 4,5 netto. Po 10 latach w Krakowie, Dudo, ponad hektar przy Alei 29 listopada 29. Przepraszam, 170. Było wam mało, Dudo, rozbierania do naga czasami 4, 5, 6, 10, 16 razy dziennie. Toście, Dudo, postawili zarzuty mojej żonie i dziecku. Zniszczyliście naszą rodzinę, zmieliliście ją na popiół. Dudo. Ale mało wam, Dudo, było tego trzeba. Powołaliście biegłą onkolog, bo zdychałem w więzieniu. Pani Elżbieta Pluta, biegła onkolog, napisała opinię: nie może być Zbigniew Stonoga w więzieniu, bo umrze.
Zaraz po opinii Dudo, 9 listopada 2018 roku wpadliście, Dudo, z Ziobro i z Jakim na pomysł, aby zakwalifikować mnie do osadzonych niebezpiecznych. Przebraliście mnie w piątek o 19 w czerwone stroje i wywieźliście mnie, Dudo, do zakładu karnego w Rzeszowie, blok 11. Wiesz, Dudo, gdzie jest jeszcze blok 11. I na tym bloku 11, Dudo, zakładu karnego w Rzeszowie z tytułu tymczasowego aresztowania trzymaliście mnie tak długo i tak długo rozbieraliście, pastwiliście się, Dudo, nade mnie fizycznie i psychicznie, maltretowaliście mnie tak długo, aż osiągnęliście cel. A jaki to cel, Dudo? 6, 18, 22 i 28 lutego 2019 roku, Dudo. Lekarze więzienni Zakładu Karnego w Rzeszowie pisali: dalsze transportowanie i jakiekolwiek sytuacje stresowe dla Zbigniewa Stonogi stanowią bezpośrednie zagrożenie życia. Dudo, a wy, ty, Ziobro, Kaczyński, Kamiński, Jaki, kazaliście mnie dalej rozbierać, wyszarpywać z cel do granic wytrzymałości psychicznej, mojej wytrzymałości, Dudo, psychicznej. Zobaczcie Państwo, co ze mną robiono.
Panie Stonoga, dowódca zmiany.
Tak.
Proszę wyjść z celi do kontroli.
Proszę pana, mój stan zdrowia i zalecenia medyczne zabraniają codziennego stresowania mnie. W związku z tym, że ochraniam swoje zdrowie i życie, odmawiam wykonania pańskiego polecenia.
Panie Stonoga, proszę wyjść do kontroli celi. Jeżeli pan odmówi wykonania polecenia, będą stosowane środki przymusu bezpośredniego.
Rozumiem, rozumiem.
Czy wychodzi pan z celi?
Nie, ochronie swojego życia i zdrowia nie wychodzę.
Gdy wołali mnie na ukaranie, to ekipa kierownicza jednostek penitencjarnych nie wiedziała o tym, czego oczekują wnioskodawcy o kary, a co musi zrobić dyrektor więzienia. To jasny dowód. Zobacz, Dudo, patrz uważnie.
Dyżurni wychowawcy, psychologowie pytają, czy mi jest dobrze w sytuacji, jak traktujecie mnie gorzej niż świnie w chlewie tutaj w tym areszcie. Zapoznałem się z częścią B akt i produkcją tych wszystkich fałszywych notatek, tych strasznych rzeczy, którymi się zajmie prokuratura, mam nadzieję. A pani przychodzi co chwilę, karze mnie. Przyjeżdżam do waszej jednostki, jak NKWD dajecie mi zgodę na wyjazd na ślub syna, dzień przed ją cofacie. Ja siedzę na razie tak spokojnie, jeszcze cicho i się zastanawiam, czego państwo ode mnie oczekujecie. Siedzę w zakładzie dla recydywistów będąc petką, nic wam nie robię, czepiacie się, przecież pani będąc dyrektorem nie pracuje tu 2 dni, tylko przypuszczam całe życie pani w służbie więziennej. I co pani dostała plika, żeby Stonogę złamać, zdeptać, pokazać, kto tu rządzi?
Panie Stonoga, dobrze.
Pokazali już, kto tu rządzi.
Proszę teraz mnie posłuchać.
Pokazali już, kto tu rządzi.
Za używanie słów wulgarnych wobec funkcjonariuszy, zgodnie z propozycją wychowawcy, wymierzam panu karę dyscyplinarną. Panie wychowawco, jaki tu jest okres? Na jaki okres?
Na miesiąc czasu.
Tu jest.
A, tutaj, przepraszam. Tak, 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 tak jak tutaj we wniosku.
Wymierzam panu karę dyscyplinarną w postaci pozbawienia możliwości dokonywania zakupów artykułów żywnościowych przez okres 3 miesięcy. Informuję, że jeżeli pan się nie zgadza z moją decyzją, może pan się na nią zaskarżyć w terminie.
I do czego pani prowadzi? Mam się powiesić, czy co?
Ale proszę posłuchać mnie, bo ja jestem zobowiązana do udzielenia panu tej informacji.
O co wam chodzi? Nie, ale pani... Ja znam swoje prawa.
Może pan się na nią zaskarżyć do Sądu Okręgowego, Wydział III Penitencjarny w Siedlcach, ulica 11 listopada 4.
I patrzcie uważnie i ty, Ziobro, podła kanalio, która niedawno, 2 dni temu poleciłaś premierowi Tuskowi, by pokazał wideo wasze z telewizji Republika, to pani w PODZ-cie miała kłopot z intymnością, Ziobro.
Kamery dwie mi zamontowaliście. Dudo w kiblu. Jedną na wysokości tyłka, drugą na suficie. Proszę Państwa, 6 luty, wyciągania z celi. Proszę Państwa, 18 luty, wyciągania z celi. 28 luty, wyciągania z celi. Tak długo, Dudo, że 25 marca 2019 roku doznałem drugiego, Dudo, udaru mózgu. Nie stan zdrowia, ale pieniądze. Pieniądze, na których wam zależało, żeby okradać waszych wrogów, żeby nie mieli za co przeciwko wam, Dudo, występować, żeby nie mieli za co was piętnować, żeby byli bezradni, widząc na wasze złodziejstwo, na łamanie konstytucji codzienne. Wypuściliście mnie za pieniądze we wrześniu 19 roku. Kochani Państwo, do was się teraz zwracam. Myśleliście do dzisiaj, że Zbysiu Fisiu Stonoga poleciał sobie do Ziobry, do ministerstwa i zaczął krzyczeć Ziobro i tak dalej. Nie prowadząca działalności gospodarczej żona była wzywana do Urzędu Skarbowego kilka razy w tygodniu. Dostała kolejny list. Zemdlała. Rozpłakała się, zemdlała. Wsiadłem w pierwszy lepszy samochód, jaki miałem w domu. Poleciałem tam do tego wykolejeńca. I dlatego na niego tak krzyczałem. Tortury, Dudo? Nie. Nie ma takich tortur, jakie wy, Dudo i twoja ekipa podłych, parszywych pisowców, wykolejeńców społecznych, zafundowaliście całemu narodowi polskiemu. Co, Dudo, robiliście z przedsiębiorcami? Co robiliście, Dudo, z kobietami? Co robiliście, Dudo, z ludźmi, którzy kochają i myślą inaczej? Pałki teleskopowe, Dudo. Ty masz czelność, nic poniu.
Zwracać się w taki sposób do profesora Strzembosza, że on komunę pielęgnował? Dudo, posłuchaj. Jak wytrzeźwiejesz, bo często pijesz, to przytnij tak mocno jaja do umywalki. Tak bardzo mocno, Dudo. Popatrz w lustro i zastanów się, co zrobiłeś z siebie i co zrobiłeś z urzędu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Dudo, polska historia nie powinna cię pamiętać jako prezydenta, ale jako aparatczyka partyjnego, częstokroć pajaca, rozbawiającego ludzi do łez, do łez z nerwów. Bo to, co zrobiłeś przez swoją prezydenturę, Dudo, tej krzywdy powadze tego urzędu nie zrobił nikt nigdy. A teraz, Dudo, trzymaj się ramy, to się nie posramy.